Warpa już nie wychodź.
Czemu?
Żebyś nie ginął bez sensu.
Nie no, chłopie. Palato.
No i git. Potki masz?
Ja mam wszystko. Możesz sobie na live zobaczyć.
Ja mam tyle potek.
Ale jakich?
No na strengtha, na speeda tyle zebrałem potek.
Kiedy?
Tam. No jak ktoś zginął, od ciebie nie brałem żadnych potek, bo mi nie dał. Wszystko zabrał.
Co to jest? Ja się wklejam.
Dawaj. No przecież on ma żelazne buty.
No co, on myśli, że to perły działają?
<laughs> Nie wiem.
Ej, dobra, idź po te ity, stary. Ej, dobra, myślałem, że już jakiś typ, ale się we mnie wkleja. Już przez ciebie. Co? Idziesz po te ity?
Jakie?
No tamte.
Po co mi?
No nie wiem, ja chcę. Ej, no dobra, sobie. To chciałeś. Nie chcę mi się robić.